<laughs>
Kurwa. <laughs>
Ale pofrunął, jak marzanna jakaś, ty, pofrunęło.
Co to kurwa było? <laughs> Masz
Wow.
prawo tu lepiej jechać. Na prawej więcej miejsca, mówię ci serio.
Na lewo, widziałeś bez żadnej kolizji.
No to jeden jedną, drugi drugą, tak najlepiej.
We got a roadblock just ahead of your suspect.
Kurwa, ale iskry idą po tobie, ja pierdolę.
No kurwa, no ba. Ja złom rozmontowuję, nie? To co przed maską. Wow! Bo tego nienawidzę.
Dispatch, give me every unit you got.
Kurwa, nie trafiłem w ciebie.
Nitro.
Clear the roads. This guy's dangerous.
Kurwa.
Nie, nie trafiłem.
Dobra, dobra, jedź ty.
Roger. Got some more ground units.
Rób przejazd dla mnie.
They're heading up right now.
Ja się tego gówna nienawidzę.
Po lewej stronie przejazd robię.
He smashed through the block. Roadblock didn't stop him.
Nie jest źle, ale nie jest dobrze.
Repeat, it didn't stop him. We need another one with more units if possible.
Nie jest źle, ale nie jest dobrze.
Yeah, he got through. Yeah, he's through. He's still mobile.
Jest true. Jest true.
If I can get around him, I'll run a block.
5 kilometrów jeszcze, ty masz 4.
We'll advise when status changes.
O kurwa!
Kolczatka. Kolczatka?
Prawie na dachu. Nie, prawie na dachu byłem.
O!
O kurwa!
Nitro!
Opony mi rozjebałeś.
Target went through the block.
Nitro!
Go, go, go.
Nitro? Ja nitro potrzebuję, kurwa.
Nitro!
I know he's not gonna let me through.
Ja kolczatkę wjechałem.
Masz.
Can't get in there.
Ja też.
Kurwa z tymi słupami.
That's it, don't let him slip through.
O kurwa, nie trafiłem.
Yeah, let's get around this guy and roll into a 1075 and don't let him slip by you.
Nienawidzę tych słupów. Uważaj drzewo!
Wiem.
Ja to nienawidzę tego typu.
Dispatch, give me every unit you got. Clear the roads. This guy's dangerous.
Kurwa, dach na dach spadł.
Okay, suspect hit the roadblock and hit the block.
Znowu mi dach na dach spadł.
Prawie cię nie zajebałem.
He pulled a fast one, guys.
Dzięki. Nitro się przyda. Uważaj, kolczatka będzie tu, no. Od
He's through.
Chuj z nią!
razu na prawo jedź.
We're still code 3.
Wiem.
Na prawo od razu. Pierdalaj Cinquecento. No Cinquecento. Na holenderskim gazie. Nie? Słów! Nie daj sobie mówić polski rap jest najważniejszy!
Dobra, jesteś pierwszy, nie możesz zatrzymać.
34. Śmigaj młody, śmigaj. O, tu jeszcze suwy będą. Dojadę? O kurwa, kurwa, kurwa.
Heads up on pursuit.
Jedziesz.
Get ready to push him into a roadblock.
Ja nie dojadę.
It's just up ahead.
Ja nie mogę.
Nie dojedziemy.
Dawaj, dawaj. O, dzięki za nitro.
Dispatch, give me every unit you got.
Dawaj, dawaj.
Clear the roads.
Jestem za tobą.
This guy's dangerous.
O.
Jedziemy.
Jedź pierwszy, szybciej, jedź!
No jadę, no.
Copy.
Jedź!
We got
Jedź!
No jadę!
you some more ground units. They're heading up now.
Jedź!
2.
Jedź, kurwa!
Jest! <laughs>
Jedź! O kurwa! Ja pierdolę, na
10-4. Vehicle and
Ale fart.
styk!
driver in custody.
Ale fart. Nie?
Pół sekundy chyba zostało, kurwa, ja się wpierdolę.
Ale my cioty. Ale my cioty jesteśmy, ty. Ale my cioty, nie?
<laughs> Ja pierdolę.
Ledwo, ledwo. Żeby nie moja katapulta, to byśmy już srali. Nie?
No.
Zesraliby się.